Cześć kochani, witam Was serdecznie. Kontynuujemy sobie nasze wróżby urodzinowe, które urodzinowe są oczywiście tylko z nazwy, ponieważ mamy opóźnienie, ale jest to przekaz na ten najbliższy czas, na ten moment dla osób, które są urodzone od siedemnastego października. Myślę, że do końca października w tym filmie dojdziemy. Zaczynamy od siedemnastego. Jeżeli ktoś się urodził wcześniej, no to musi się troszeczkę cofnąć. Były tam publikowane filmy wcześniej. Była długa, długa przerwa, ponieważ nie miałam czasu tych filmów publikować, ale od nowego roku też chcę jakoś to usprawnić. Troszeczkę inaczej to będzie wyglądało, jeśli chodzi o wróżby urodzinowe. Dlatego też chcę do końca roku właśnie skończyć ten rok. siedemnastego października. siedemnastego października słyszę coś takiego, losowanie dróg. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Losowanie, no kojarzy mi się z losem, jakieś losowe wybieranie, może losowe wybieranie kierunków, w którymi podążymy, zdawanie się na los w ogóle, jeśli chodzi o wybór swojej drogi życiowej, może rzut monetą, bo ktoś jest bardzo niezdecydowany. Słuchajcie, mamy tutaj mężczyznę, który zapładnia dosłownie, <laughs> zapładnia kobietę, w efekcie tego powstaje dziecko i mężczyzna chce się ustatkować po prostu, a wcześniej no takie ladaco troszeczkę z niego było, ale może też być mężczyzna, który zapładnia siebie pewną nową ideą i ten paź denarów jest właśnie nową ideą, nowym sposobem na zarabianie pieniędzy. Może wasz partner, może wasz wspólnik w biznesie, może to jesteście po prostu wy, czyli macie jakiś taki dobry pomysł, nowy pomysł na zarabianie pieniędzy. Bardzo dynamicznie do tego podchodzicie i faktycznie tutaj też mm, mogą niektóre osoby z siedemnastego października stworzyć no, coś na kształt swojego takiego imperium. Mamy tutaj e, kartę czułość dla Was jako rada. Myślę, że to będzie też karta właśnie dla tych panów, którzy postanowią tutaj się ustatkować, zostaw ojce, zostać ojcami. Mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka. <laughs> To też tak może być faktycznie, że tutaj pracujecie niektórzy nad swoim wewnętrznym dzieckiem, ale także tym dzieckiem, które ma przyjść na świat bądź przychodzi na świat. Uczycie się właśnie tak czule przemawiać. No jak to do dziecka się mówi, prawda? Wcześniej gdzieś tak byliście ura bura szef podwóra, nikt nie podskoczy. No a jak przychodzi dziecko właśnie, czy jakiś mały zwierzak, no to budzi się tutaj w każdym mężczyźnie taki po prostu mały chłopczyk, który potrafi też czule i słodko przemawiać. No naprawdę słodkie to jest. osiemnastego października.
osiemnastego października, kto się urodził. Nie każda prawda jest do przyjęcia. Takie coś do mnie przychodzi. Nie każda prawda jest do przyjęcia. W sensie obiektywnym, jeżeli to jest prawda, to prędzej czy później będziemy musieli to zaakceptować, ale być może na tym etapie nie każda prawda jest dla Was do zaakceptowania. Coś jest trudne, jest taką trudną pigułką do przełknięcia, więc no tak, tak słyszę. Nie każda prawda jest do przyjęcia. A może to nie jest po prostu głoszona przez Was prawda, może to jest prawda kogoś innego. Wiecie, że każdy tutaj ma swoją prawdę, taką wewnętrzną, życiową prawdę i powinien podążać właśnie zgodnie z tą swoją prawdą, niekoniecznie kierując się zdaniem innych. Wiecie co? Jest tutaj taka osoba, która jakby na przekór em, innym, jakimś niesprzyjającym osobom wokół, po prostu ciężko pracuje, robi swoje i płynie tutaj pod prąd i ta osoba coś osiągnie, ona się nie przejmuje faktycznie. Rzeczywiście, no nie każda prawda jest do przyjęcia tutaj w waszym przypadku. Więc jeżeli macie oponentów, komuś się nie podoba, co wy robicie, dokąd dążycie, to się tym absolutnie nie przejmujcie. Macie tutaj kartę pomocy jako radę, więc myślę, że jakaś pomoc dla Was nadejdzie. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. No właśnie, a gdybyście tych Waszych mm, oponentów spróbowali zaangażować, yy, powiedzieć im właśnie, że są Wam potrzebni do Waszego projektu, jakoś tak mile połechtać ich ego, żeby pomyśleli sobie właśnie, że no bez nich nie jesteście w stanie tego stworzyć, a jeśli nie, to jakieś inne osoby. Ale właśnie, żeby to nie była też taka samotna walka z wiatrakami, bo no prędzej czy później i tak sobie poradzicie, ale ile się tutaj trzeba naszarpać, no to tylko wy będziecie wiedzieli, prawda? Więc warto się o tę pomoc zwracać, nie być tutaj taką Zosią Samosią. dziewiętnastego października. dziewiętnastego października, dziewiętnastego października. Tutaj odczuwam taki stan u Was, ponieważ nie zawsze przychodzą mi do głowy myśli, ale czasami widzę obrazy, czasami są to jakieś takie ulotne wrażenia. No po prostu jakiś taki, wiecie co, nieżyt nosa, jakby mi go nagle zatkało po prostu. Nie wiem, może macie jakieś alergiczne dolegliwości nosowe, na kurz, na sierść, na jakieś tam, no pyłki nie, bo teraz mamy taki okres zimowy, więc pyłki nie pylą, ale no może macie przeziębienie po prostu, jakąś infekcję górnych dróg oddechowych, no i niestety macie katar na przykład. Ja trochę mam, bo jestem akurat trochę po infekcji, ale ja zawsze tak trochę mówię przez nos, więc dla mnie to jest powiedzmy takie, taki naturalny stan. Co tutaj nam się pokazuje dla Was? No cóż, niektóre panie po prostu przygotowują się do macierzyństwa i starają się, żeby wszystko było zapięte na ostatni guzik, żeby zapanowała taka równowaga. Zaczyna się dla nich nowa przygoda życia, coś zupełnie, zupełnie diametralnie zmieniającego ich dotychczasowe spojrzenie, dotychczasowy świat. Też mogą być tutaj osoby, które zdobywają jakieś środki, jakieś pieniądze, to przychodzi ze świata, więc to może być coś, o co się ubiegaliście, może jakieś dotacje, Wyrównania, ktoś może wygrać w sądzie sprawę, albo no, osiągnąć po prostu to, co chciał w sensie materialnym. Bo szóstka denarów to jest taka karta, która mówi, że nie zostaniecie tutaj pokrzywdzeni, że dostaniecie to, co wam się po prostu należy i będziecie mogli dzięki tym pieniądzom, dzięki tym środkom się po prostu dalej rozwijać. Więc tu jest jakaś równowaga, wyrównanie, zwłaszcza w sferze materialnej. I mamy dla Was kartę cele. To jest Wasza rada, więc zobaczmy, co ta karta dla Was mówi. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Tak, i tutaj zresztą ta droga jest jakby pokazana. Cesarzowa wyznacza sobie śmiałe cele. W karcie równowagi, no właśnie robimy to małymi krokami. To nie jest tak na hura, ale prowadzi to Cię do rzeczy wielkich, ponieważ otwiera się przed Tobą cały świat. Tutaj też, jeżeli są osoby, które prowadzą własną działalność gospodarczą, to te osoby mogą zainwestować w jakąś reklamę i promocję, która sprawi, że będziecie znani po prostu w szerszym gronie. Jakoś wasze zasięgi się powiększą. Dobrze, dwudziestego października. dwudziestego października, co dla osób urodzonych dwudziestego października. Plaża otwarta. Takie coś mi się pojawia, nie wiem, mieszkacie nad morzem, jedziecie nad morze. No wszystko teraz pozamykane, ale może plaże jeszcze są otwarte, więc może ktoś będzie planował jakiś wyjazd nad morze. No nawet, <laughs> nie wiem, może ktoś pomimo godziny policyjnej będzie gdzieś próbował się przemieścić <clears throat> w okolice plaży właśnie w Sylwestra i, i tam tego Sylwestra spędzić. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tą plażą. Plaża otwarta w każdym razie. Dostęp do morza jakby tutaj otwarty. Tutaj jest ten człowiek, który stoi nad brzegiem morza i czeka po prostu na transport, prawda? Wiecie co, tutaj chyba wydaje mi się, że ktoś um, zapomniał o swoich dziecięcych marzeniach. Ktoś nie realizował tego, co sprawia mu przyjemność. Ciągle był taki napięty, ciągle po prostu robił to być może, czego oczekiwali od niego inni, ale to powodowało konflikt wewnętrzny. I tutaj jakby wam się pojawi sposobność, żeby wrócić do tego, o czym wy marzycie, o czym wy myślicie, żeby już się nie kierować po prostu tym, czego chcą inni. No, mamy kartę też miłości. Miłośnie się zrobiło. Może to statek miłości tutaj jest na horyzoncie. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. No właśnie, w gruncie, na gruncie zawodowym też można wybierać miłość. Wybieramy to, co nam sprawia przyjemność, to, co robimy z pasją, z poświęceniem. Nie to, czego inni od nas oczekują w jakiejkolwiek tak naprawdę dziedzinie naszego życia. To, co nas interesuje, to, co nam daje możliwość rozwoju, to, co nam daje właśnie radość i zadowolenie.
No bo co z tego, że zadowolimy wszystkich wokół, chociaż te osoby pewnie i tak nie będą, <clears throat> przepraszam, do końca zadowolone, a my po prostu będziemy um, nie odczuwać tutaj żadnej przyjemności, satysfakcji z tego, co robimy. Niestety. Trzeba też tutaj pomyśleć o sobie. dwudziestego pierwszego października. dwudziestego pierwszego października, kto się urodził? dwudziestego pierwszego października. <laughs> Nie wiem, o co tutaj chodzi, taka gra słów. Hokus pełen pokus. Hokus pełen pokus. No nie wiem, czasami po prostu takie rzeczy przychodzą, że nie mam pojęcia. Gdzieś to się w głowie to wszystko mieści i, i, i z tego takiego nieograniczonego wora po prostu wychodzi, więc może tu ktoś będzie jakieś czary odprawiał, będzie go kusiło, żeby zrobić jakieś czary mary, albo po prostu pójść jakąś drogą na skróty. Może tak być, ym, dlatego że tutaj pojawia nam się rydwan i to jest chęć przyspieszenia spraw, to jest chęć taka, żeby szybko nastąpił przełom, żeby coś, coś się tutaj przełamało. A tymczasem tutaj trzeba trochę poczekać. Może to jest kwestia choroby i powrót do zdrowia no, też jest jakby rozciągnięty w czasie. Może to jest kwestia podjęcia jakiejś decyzji dotycząca wyjazdu. Teraz na przykład nie ma takiej możliwości być może u kogoś. Tutaj w Królu Mieczy no musimy do tego podejść bardzo racjonalnie, nie na hura, nie ze zbytnim optymizmem, nie z przesadą, z taką racjonalną, wyważoną postawą. I w Czwórce Mieczy no, mamy taką informację, że tu trzeba zatrzymać się na chwilę w miejscu, potem ten rydwan ruszy, to wszystko przyspieszy. Jeżeli macie takie pozorne wrażenie, że teraz po prostu no nie dzieje się nic, nie da się czegoś przeforsować, to nic z tym nie trzeba jakby się martwić zupełnie, nie trzeba nic z tym robić, bo to samo jakby wróci na właściwe tory. Tam, gdzie teraz zwalnia, to później przyspieszy, ale jakby ta czwórka mieczy musi tutaj zaistnieć. O właśnie, widzicie co macie? Cierpliwość. Karta cierpliwości tu jest Wam potrzebna. Nie na hura, nie rzucaj się na to, co jest. Przemyśl po prostu, poczekaj. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. No widzisz, więc tutaj być może faktycznie wiąże się to dla Ciebie z jakimś poświęceniem, ale, ale to jest warte tego. I akurat ten czas, który teraz jest, jest Ci potrzebny na przemyślenie, na właśnie takie wstrzymanie. Dosłownie czwórka mieczy z tym rydwanem mówi dla mnie, weź na wstrzymanie, poczekaj, zatrzymaj się, bo to jeszcze nie jest to, to jeszcze nie jest ten moment, kiedy masz ruszyć z kopyta. dwudziesty drugi, tak? dwudziestego drugiego października. Oj, aż mi się karty rozsypały, słuchajcie, i y, królowa była, wypadła i diabeł na końcu. Jakaś diablica, a nie diabeł, no. Uważajcie na kobietkę, która jest napastliwa, która jest kłótliwa, narzuca innym swoją wolę.
E, czarna bandera. Hmm. Czarna bandera tutaj słyszę na dwudziestego drugiego października. Czarna bandera. Nie wiem, co to znaczy. Statek jakiś nadciąga z czarną banderą do waszego życia. Ta czarna bandera, <laughs> jakiś statek piracki, nie wiem, ale tam powinna być trupia czacha jeszcze, jakby był piracki. Może to jest, ta czarna bandera to jest wyrazem jakiejś żałoby po kimś, po czymś. Zobaczmy, co dla was tutaj karty pokazują. Czarna bandera, czarna bandera. U was następuje jakaś śmierć. Nas-